Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie na kolejnych zajęciach jogi w domu. Dzisiaj zrobimy troszeczkę aktywniejszą jogę. Będzie powitanie słońca. Oczywiście taka uproszczona wersja. Zapraszam do ćwiczeń. Oczywiście rozgrzewka. Przypominam, mata, koc. Mogą być klocki lub jakaś podpórka. Jeśli nie masz klocków, bardzo dobrze sprawdzają się książki, grube książki. Zapraszam. Na początek rozgrzewka, koci grzbiet na wdechu, plecy na dół, głowa do góry. Wydech, plecy do góry, głowa na dół. Powoli rozciągnij swój kręgosłup w rytm swojego oddechu. Wdech i wydech. Zrób plecy równoległe do podłogi i podnieś prostą prawą rękę, lewą nogę. Przeciągnij się po przekątnej. I zmiana. Lewa ręka, prawa noga, kolano, łokieć proste, spokojny oddech. I zmiana. Jeszcze raz prawa ręka, lewa noga. Zmiana. I lewa ręka, prawa noga. Na dół i koci grzbiet. Wdech, głowa do góry, plecy na dół. Wydech. Głowa na dół, plecy do góry, wypukłe. Zrób plecy równoległe do podłogi. Wdech. Podnieś prostą prawą rękę bokiem do góry. Skręć się, nie ruszaj miednicy. I zmiana. Lewa ręka do góry. Odpychaj się od prawej dłoni. Skręć się. Zmiana. Jeszcze raz. Prawa ręka bokiem do góry. Spokojny oddech. Zmiana. I lewa ręka do góry. Na dół i koci grzbiet.
Wdech i wydech. Ułóż łokcie na podłodze, tak żeby łokcie znalazły się pod barkami. Odpychaj się od łokci, wydłużaj szyję. Wdech, podnieś prawą rękę bokiem do góry, odpychaj się od lewego łokcia i łokieć układaj w linii z biodrem. I zmiana. Lewa ręka do góry, teraz odpychaj się od prawego łokcia. Zmiana. Jeszcze raz. Prawa ręka bokiem do góry. Skręć się, spokojny oddech. Zmiana. I lewa ręka do góry. Na dół, wyprostuj łokcie i koci grzbiet. Wdech. Wydech. Wdech. I wydech. Zrób plecy równoległe do podłogi, dociśnij całą dłoń, odsuń barki, szyja długa, patrz na podłogę i podnieś prawą nogę bokiem do góry, zgiętą do kąta prostego. Nie zginaj łokci, szczególnie lewego łokcia, lewy bark do tyłu i spokojny oddech, zmiana. Lewa noga bokiem do góry, teraz pilnujemy prawego łokcia. Spokojny oddech, zmiana. Jeszcze raz prawa noga bokiem do góry. Jeśli możesz, popatrz na kolano, podnieś je wyżej. Spokojny oddech i zmiana. Lewa noga bokiem do góry, podnieś kolano wyżej od stopy. Łokcie proste, bark prawy do tyłu. Na dół i koci grzbiet. Złącz kolana razem, złącz stopy, siadamy pośladkami na pięty i wyciągamy się do przodu na macie. Ułóż rozciągnięty brzuch na udo, oprzyj czoło. Jeśli nie sięgasz czołem do podłogi, weź sobie podpórkę, taką jaką Ty potrzebujesz. Nie masz mocno ciągnąć głowy. Łokcie wyprostuj. Wdech, podnieś głowę do góry, siadamy. Kolana razem, stopy razem. Rozciągnij dół pleców, wyciągnij skórę spod pośladków, spod kolan. Jeśli nie dasz rady siedzieć na Twoich stopach, to uklęknij i także rozciągnij dół pleców. Tak lekko pod siebie miednicę. A jeśli dajesz radę, siadamy. Zaplatamy dłonie, odkręcamy dłonie, podnosimy proste ręce do góry i opuść barki. Ustawiaj pion, miednica pod siebie, jesteś w pionie. Spokojny oddech.
Na dół, zmiana. Odwrotnie zaplatamy dłonie, drugi mały palec na zewnątrz. Jeszcze raz odkręć dłonie. Podnieś proste ręce do góry. Opuść barki, ustawiaj pion. Na dół dłonie, z tyłu zaplatamy dłonie. Przesuń łokcie barki, dłonie w dół i do góry. Miednica pod siebie. Nie przechylaj się do przodu, pamiętaj. Nie kieruj ramion do przodu. Jesteś w pionie, to ramiona mają znaleźć się w tyle i unoś dłonie złączone. Tyle, ile możesz oczywiście. Na dół dłonie, odwrotnie zaplatamy dłonie. Przesuń łokcie barki, dłonie w dół i do góry. Spokojny oddech. Na dół dłonie, rozluźnij barki. Przejdź do klęku, rozluźnij stopy. Podwiń palce stóp i siadamy na podwiniętych palcach stóp. Pokażę bokiem. Rozciągnij dół pleców, wyciągnij skórę spod pośladku, brzuch rozciągnij, otwórz klatkę piersiową. Jeśli nie dasz rady usiąść na Twoich stopach, bo bolą stopy, to uklęknij i rozciągnij dół pleców. A kto może, siada. I przodem proste ręce do góry, opuść barki. Od pasa w górę, skręć się w prawo. Do centrum, skręć się w lewo. Do centrum, chwytamy dłońmi za łokcie, przesuń łokcie za głowę. Nie przesuwaj głowy, ustawiaj głowę na przedłużeniu kręgosłupa. Odwrotnie chwytamy dłońmi, prostujemy się. Wyprostuj ręce, przejdź do klęku, rozluźnij stopy. Siadamy w wirasanie, kolana razem, odchylając łydki na boki, siadamy między stopami. Wyciągnij skórę spod pośladków, odsuń łydkę od uda, skórę spod kolan. Twoja stopa ma cała leżeć, grzbiet stopy rozciągnięty, mały palec leży. I oczywiście pamiętamy, jeśli potrzebujemy, bolą Ciebie kolana, weź podłóż sobie podkładkę taką, jaką Ty potrzebujesz, w postaci klocków lub książki lub innej podpórki. Miednica pod siebie, rozciągnij dół pleców, klatka otwarta, brzuch rozciągnięty, wyciągnij do przodu dłonie, kciuki do góry. Chwyć kciuk za kciuk, skieruj wnętrze łokci do góry, dłonie do góry i opuść barki, ustawiaj pion, skręć się w prawo.
Do centrum, skręć się w lewo. Do centrum, na dół dłonie, odwrotnie kciuki. Dłonie do góry, opuść barki, skręć się w prawo. Do centrum, skręć się w lewo. Do centrum, na dół dłonie, z tyłu chwytamy. Kciuk za kciuk, przesuń łokcie barki, dłonie w dół, do góry, skręć się w prawo. Do centrum, skręć się w lewo. Do centrum, odwrotnie kciuki, przesuń łokcie barki, dłonie w dół, do góry, skręć się w prawo. Do centrum, skręć się w lewo. Do centrum, rozluźnij barki. Przejdź do klęku, rozluźnij stopy, odsuń swoją podpórkę na bok i wzdłuż maty złącz palce stóp, kolana szeroko, siadamy pośladkami na pięty i wyciągamy się do przodu na macie, rozciągamy brzuch, układamy się, oprzyj czoło, łokcie proste. Jeśli nadal nie sięgasz czołem lub mocno garbisz plecy, także podłóż podpórkę pod głowę, pod czoło. Wdech, podnieś głowę, przejdź do klęku, podwiń palce stóp i odpychając się od dłoni, przenieś ciężar ciała na stopy. Powoli podejdź dłońmi do stóp, chwyć się za łokcie, zwieś miękko głowę w dół, kolana proste, udo mocne, napięte, ramiona, głowa swobodnie w dół. Dłonie na biodra, zginając kolana, powoli podnieś się do góry. Ściągnij koc na bok i ściągnij też skarpety, chyba że masz skarpety do jogi. Stajemy na środku maty, stopy na szerokość Twoich bioder, stopy równolegle względem siebie, zewnętrzną krawędzią stopy. Dobrze osadź stopy, ciężar równomiernie na całej stopie i dobrze wbijaj tą stopę do podłogi. Udo mocne, napinamy udo, rzepka podciągnięta, dalej. Rozciągamy dół pleców.
Jeżeli masz spłaszczoną lordozę lędźwiową, to nie podwijasz kość ogonową. Niemniej jednak wszyscy delikatnie rozciągamy dół pleców, tak żeby zawsze nie powodować przodopochylenia, bo dbamy o dół pleców. Tu jest największy zawsze problem, tak? Dalej wydłużamy kręgosłup. To wydłużenie kręgosłupa jest na całym odcinku naszego kręgosłupa. Tak, ciągniemy. Wyobraź sobie, że ktoś Ciebie ciągnie za czubek głowy i tu od tyłu głowy wyciągaj, rozciągaj kręgi szyjne. Otwórz klatkę piersiową, brzuch rozciągnij, ściągnij łopatki, ramiona w dół, dłonie w dół. Swobodnie po bokach ciała, noga mocna. Tak, jeśli masz plecy wklęsłe, czyli masz znowuż spłaszczone przednio-tylne krzywizny kręgosłupa i spłaszczoną lordozę szyjną, to nie wydłużasz kręgosłupa. Natomiast w pozostałych przypadkach robimy, wyciągamy się do góry, ramiona w dół. Spokojny oddech. Wdech do góry, podnieś się na palce. Na dół. Uginamy kolana, podwiń kość ogonową lub rozciągnij dół pleców. Przodem proste ręce do góry, opuść barki, ustawiaj pion. Od pasa w górę, skręć się w prawo. Do centrum, skręć się w lewo. Do centrum, wyprostuj kolana i jeszcze raz wyciągnij się do góry. Na dół, ręce na dół. Stopy razem. Dobrze osadź stopy. Udo mocne, rzepki podciągnięte. Rozciągnij dół pleców. Brzuch rozciągnij, otwórz klatkę piersiową, ściągnij łopatki, ramiona w dół, głowa na przedłużeniu kręgosłupa, wyciągnij tutaj głowę do góry, wycofaj głowę i wycofaj delikatnie brodę. Spokojny oddech. Powoli podnieś się do góry na palce, na dół, uginamy kolana, podwiń kość ogonową, rozciągnij dół pleców. Przodem proste ręce do góry, opuść barki i siadamy do krzesełka. Przesuń miednicę do tyłu, kolana do tyłu. Pamiętaj, nie przeleć kolanem poza Twoją stopę. Przesuwaj kolana do tyłu, miednicę także, lekko podwijając pod siebie. Jedna linia od kości ogonowej po Twój czubek głowy.
Daj ręce wyżej i szerzej i też patrz na podłogę, rozciągaj tył głowy. I spokojny oddech. Siedzimy chwilę. Wdech i na wydechu, prostując kolana i plecy, układamy dłonie tak wysoko, jak Ty potrzebujesz. Tak, nie kieruj dłoni za daleko, żeby nie garbić pleców. Lepiej daj dłonie wyżej i prostuj plecy. Wydłużaj kręgosłup. Tu mamy za czubek jeden czubek od czubka głowy po kość ogonową. Tu masz jedną linię. Ramiona w dół, klatka do przodu, brzuch rozciągnięty. I oczywiście nogi mocne. Weź głębszy wdech i na wydechu jeszcze raz siadamy do krzesełka. Wdech do góry. Podnieś się na palce. Wdech na dół, ręce na dół. Zaczynamy. Tadasana, pozycja góry, stopy razem. Udo mocne, napięte. Podciągnij rzepkę, rozciągnij dół pleców. Rozciągnij brzuch, unieś mostek, ściągnij łopatki, ramiona w dół. Wyciągnij głowę, delikatnie wycofaj brodę. Tak, żeby Twoja linia oczu znalazła się na linii z uszami. Czyli tu jedna linia, a ten czubek do góry wyciągamy się, wycofaj brodę. Dłonie w dół. Postaraj się też mieć palce dłoni aktywne. Niech też ćwiczą. I spokojny oddech. Wbijaj mocno nogi do podłogi, stopy dobrze osadzone. Wdech i na wydechu rozstawiamy stopy na długość Twojej nogi, pod skokiem lub podejściem. Skręć prawą stopę 90 stopni, lewą 20. Stopa skręcona przechodzi przez środek drugiej stopy, tak na długość Twojej nogi. Rozciągnij dół pleców, łokcie, barki do tyłu, nogi mocne, dobrze osadzone. Cała stopa leży, ręce w bok w jednej linii. Wdech i na wydechu wyciągamy się do trikonasany na prawą stronę, pozycja trójkąta. Schodzimy dłonią, zahaczamy kciuk o goleń, skręć prawy bark, lewy bark i lewa ręka do pionu, ale nogi mocne cały czas.
Wdech do góry, dłonie na biodra, stopy do centrum. Na drugą stronę. Przestaw stopy, lewa 90, prawa 20. Rozciągnij dół pleców, łokcie, barki do tyłu, ręce w bok. Wdech i na wydechu wyciągamy się, wydłużając lewy bok. Schodzimy dłonią, zahaczamy kciuk o goleń. Skręć lewy bark, prawy bark i prawa ręka do pionu. Nogi mocne, dobrze osadzone, szczególnie podbicie dużego palca i odsuwaj też ramiona. Szyja długa cały czas, nie kieruj głowy do przodu, utrzymuj na przedłużeniu kręgosłupa. Wdech do góry, dłonie na biodra, stopy do centrum i na drugą stronę jeszcze raz Trikonasana. Prawa 90, lewą 20, rozciągnij dół pleców, łokcie, barki do tyłu. Podnieś tylko prawą rękę do góry i jeszcze raz wyciągamy się na prawą stronę, wdech i na wydechu wyciągamy się, wydłużając prawy bok. Daj dłoń jak najdalej do tyłu, a prawe biodro przesuń do tyłu, po to, żeby rozciągnąć nasze boki tułowia. Tak, nie mamy czegoś takiego zrobić, tego nie chcemy dla naszych pleców. Przesuwamy miednicę do tyłu. Oczywiście robimy to w naszej linii. Dłoń do przodu. Możesz sobie pomóc lewą dłonią rozciągnąć i przytrzymać ten bok. Rozciągaj go. Powoli schodzimy dłonią tam, gdzie sięgamy, kiedy mamy proste plecy. Kiedy tyle, ile damy radę zejść, tak? Zrobić to przy prostych plecach i prostych kolanach. I schodzimy dłonią przed kolano lub za kolano, tyle ile ty możesz. Skieruj wnętrze łokcia do przodu, skręć prawy bark, skręć lewy bark. Od lewej nogi mocno odkręcaj się, tak jak ustawiliśmy ten bok. Jak już to mamy, to już tylko od tej lewej nogi dokręcasz się, pchając lewe biodro od pasa w górę, lewy bark i dopiero lewa ręka do pionu. Stopy są cały czas dobrze osadzone, nogi mocne, miednica pod siebie, rozciągaj dół pleców. Spokojny oddech. Wdech do góry, dłonie na biodra, stopy do centrum. Idziemy na drugą stronę. Lewa 90, prawa 20.
Rozciągnij dół pleców, łokcie, barki do tyłu. Podnieś lewą rękę do góry. Wdech. I na wydechu wyciągamy się, wydłużając lewy bok. Znowuż prawą dłoń połóż na szczycie lewego pośladka, pomóż go rozciągnąć. Nogi są mocne, plecy proste, wydłużone. Schodzimy dłonią tam, gdzie sięgamy. Nie przejmuj się, jeśli nie masz za nisko, nie musisz. Masz dbać o plecy, wydłużenie kręgosłupa. No i przy okazji oczywiście nogi, ładnie tyły nóg się rozciągają. Skieruj wnętrze łokcia do przodu, skręć lewy bark, prawy bark, już teraz prawe biodro, prawy bark, ładnie skręć się i prawa ręka do pionu. Dociskaj stopy, ramiona w dół, szyja długa i nogi mocne i miednica pod siebie. Wiem, że dużo rzeczy, na które trzeba zwracać uwagę, ale ja zawsze powtórzę, żebyście wiedzieli. Wdech do góry, dłonie na biodra, na chwilę nogi raz. Trikonasana. Parivrtta Trikonasana. Mocno skręcony trójkąt. Prawa stopa bliżej prawej krawędzi. Zrobimy troszkę wersję uproszczoną. Lewa bliżej lewej krawędzi, mocno skręcona 70 stopni lewa stopa. No i teraz skręcamy się, skręcimy się do prawej prostej nogi. Wydłużony kręgosłup, przesuń łokcie, barki do tyłu, rozciągnij dół pleców. Wdech, podnieś lewą rękę do góry. Jeszcze raz wdech i na wydechu wyciągnij się, wydłużony kręgosłup. Układamy, robimy